19 lutego 2020 roku. Jesteśmy przed otwarciem sesji w Londynie. Witam serdecznie widzów, słuchaczy, czytelników Forex Clubu. Dość ciekawy dzień się zapowiada z perspektywy kalendarza. Dość ciekawy dzień z perspektywy tego, jak rynek zachował się w dniu wczorajszym po powrocie Amerykanów z długiego weekendu wraz z ostrzeżeniem z Apple'a. To był temat dość mocno dyskutowany w dniu wczorajszym, natomiast praktycznie przez cały dzień, tak? Apple zaliczył dołki na początku sesji. Wielu w cudzysłowie znawców wypowiadało się na temat no, tylko i wyłącznie kupna dołków na Apple'u po tym ostrzeżeniu. Coś w tym było. Natomiast mnie zainteresowała wypowiedź tylko jednego analityka, przedstawiciel Jefferiesa, który zwrócił uwagę, bo o ile zachowanie w dniu wczorajszym tego typu przy niskim otwarciu w Stanach to można się było ewentualnie spodziewać, to jeden analityk Jefferiesa bardzo ciekawie skomentował, że to musi być coś więcej, a biorąc pod uwagę czas, okres w momencie, w którym Apple to zaanonsował, tak, czyli w okolicach długiego weekendu, na spokojnie, żeby Fed miał czas się przygotować w ramach spiskowej teorii dziejów. Ok, tyle na temat Apple'a i tego, jak to wyglądało w dniu wczorajszym. W dniu dzisiejszym, generalnie rzecz biorąc, podczas sesji w Europie funt i inflacja po stronie konsumentów plus aukcja 30-latków z Niemiec. Podczas sesji za oceanem Kanadyjczyk z perspektywy inflacji po stronie konsumentów, dolar amerykański z perspektywy inflacji po stronie producentów plus pozwolenia na budowy. No i samym wieczorem minutówki z ostatniego posiedzenia Fedu, poprzedzone wystąpieniami kilku przedstawicieli Fedu, m.in. Kashkariego i Kaplana. Tak to będzie się kształtowało w dniu dzisiejszym, w związku z czym zobaczmy i zacznijmy od funta przed publikacją danych dotyczących inflacji po stronie konsumentów. Generalnie rzecz biorąc, mieliśmy dwukrotną próbę na funcie zarówno w poniedziałek, jak i we wtorek wyjścia górą, dwa górne cienie. W sumie jak popatrzymy od czwartku, kiedy ustanowiliśmy tego maksa w stosunku do tego ostatniego miejsca słabości, tak? No to jeśli popatrzymy na te wszystkie górne cienie, to są raz, dwa, trzy, cztery.
I prawdopodobnie dzisiaj w ramach publikacji danych o inflacji te poziomy zostaną przetestowane, no i sporo będzie zależało od tego, jak rynek te dane odbierze. Nie jakie one będą, tylko jak rynek, a zwłaszcza ci, którzy rynkiem ruszyć mogą, jak oni te dane odbiorą. I z perspektywy bardzo krótkiego horyzontu, tutaj na otwarciu sesji w Londynie funt wygląda propopytowo, biorąc pod uwagę kwestie związane z tak zwanym możliwym over-under, a w związku z czym te longi w okolicach poziomu 1,30 z celem <clears throat> przepraszam, czy pod 1,30 z celem pierwszym w okolicach poziomów związanych z otwarciem tygodnia jako pierwszy cel, i stopami pod tymi dolnymi cieniami tutaj teoretycznie mogłyby z perspektywy funta być rozwiązaniem. Z perspektywy długiego terminu, tak jak wspomniałem, sporo będzie zależało od tego, w którym miejscu w dniu dzisiejszym będziemy kończyli dzień. Kwestie aukcji 30-latków w Niemczech. W dniu wczorajszym EDEK zaliczył nowe minima pod poziomami 1,08, natomiast nie udało się ich poprawić i to jest taka ciekawostka, na którą tutaj warto w dniu dzisiejszym zwrócić uwagę. Według mnie wciąż do spodu pozostaje nam kwestia związana z luką, jeśli chodzi o Macrona, tak? Czyli okolice 7,30. Sporo tej przestrzeni jeszcze zostało do spodu. Natomiast biorąc obecne zachowanie tu na początku sesji w Londynie funta, być może, że euro nie będzie próbowało pozostać dłużne, a w związku z czym to, na co ja bym zwrócił ewentualnie uwagę w ramach gdzie próbował z perspektywy intraday podchodzić pod ewentualne euro, no to obserwowałbym zachowanie w okolicach tych górnych dwóch cieni, z których łamaliśmy poziomy związane z 1,08, ok? I są to okolice związane z otwarciem tygodnia, plus, bo zresztą jak się przypatrzymy dobrze, ok, konsolidacja, z której wyszliśmy, w związku z czym jeśli gdzieś ten edek miałby się cofać skądś, to 50% tej konsolidacji 1 do 1, czyli okolice 8,30, 8,40, ok? Albo drugi poziom, natomiast nie szukam edka do kupna na ten moment jeszcze, albo drugi poziom to odmierzyłbym A cały dystans do spodu, ok, jaki zrobiliśmy od otwarcia tygodnia, a i po przekroczeniu ewentualnie otwarcia tygodnia odmierzyłbym go do góry i to nam daje okolice, kolejne logiczne miejsce, bo to nam daje okolice 8,80, potencjalna strefa podażowa z perspektywy intraday. Tak bym to widział na etku, jeśli chodzi o dzień dzisiejszy. Kolejną parą będzie Kanadyjczyk z perspektywy publikacji danych w Kanadzie. No i tutaj sytuacja wygląda również ciekawie. Najpierw dwa słowa na temat rynku ropy, który albo pomaga, albo przeszkadza bykom na Kanadyjczyku. A w tym wypadku widzimy, że poprzez rynek ropy w dniu wczorajszym próbowano ruszyć indeksy do góry i rynek ropy dolnym cieniem tutaj się obronił. Rynek ropy zaczyna testować wreszcie potencjalną strefę podażową i tutaj te okolice powyżej 53, na nie będzie warto zwrócić uwagę, ale to do momentu publikacji danych z Kanady na razie powinno teoretycznie Kanadyjczyka wspierać. Przypominam, że ze względu na długi weekend w Stanach Zjednoczonych to dzisiaj dopiero wieczorem poznamy API, a i jej oficjalne zapasy w dniu jutrzejszym. Ok? W związku z czym z perspektywy rynku ropy docieramy do dość istotnych poziomów, na które warto zwrócić uwagę. No i z perspektywy Kanadyjczyka też jest szansa na to, że ciekawe poziomy będą testowane. I teraz to, na co warto zwrócić uwagę według mnie z perspektywy dolara kanadyjskiego. Przypominam, że rozmawialiśmy sobie swojego czasu o tej dużej konsolidacji, gdzie stopy na dole zostały wzięte. Okay? Ja myślę, że ten temat w dalszym ciągu pozostanie aktualny. Że ten temat w dalszym ciągu pozostanie aktualny i tutaj dość istotną kwestią z perspektywy dolara amerykańskiego będzie kwestia zachowania się w okolicach pod 32, jeśli zobaczymy te poziomy, biorąc pod uwagę z perspektywy wykresu dziennego ostatnie miejsce słabości i tu parę rzeczy nam tu się bardzo fajnie w ten temat wpisuje, zwłaszcza 50% tej strefy w okolicach 31,75 plus minus. Także Kanadyjczyk ma trochę przestrzeni, w związku z czym, biorąc pod uwagę obecne zachowanie, okay, jeśli uda się niedźwiedziom domknąć pod poziomami związanymi z wczorajszymi minimami, okay, a będziemy cały czas pod poziomem związanym z otwarciem tygodnia, okay, i to rzeczywiście z tej perspektywy Może prowadzić do umocnienia dolara kanadyjskiego. Tutaj generalnie zgadzałaby nam się kwestia <clears throat> najzwyklejszego cofnięcia 1 do 1. Ok, no to zobaczmy jeszcze z perspektywy niskiego horyzontu czasowego, jak ten Kanadyjczyk wygląda. Dwa poziomy, na które niedźwiedzie będą zwracały uwagę. Okolice 32,50 i okolice <clears throat> 32,70, czyli miejsca, z którego tutaj wychodziliśmy na ostatnie maksy. Intraday na godzinowym, górne cienie, nieudana próba wyjścia górą, w związku z czym te doły tutaj, <clears throat> przepraszam, mają szansę zostać pokonane. Odmierzymy sobie całość, która wynosi w okolicach tego range'u, w okolicach 50, czyli jeśli przełamiemy 32, 30, 50, 31, 80, o którym sobie wspominaliśmy. Natomiast podejście pod tego Kanadyjczyka dałbym im tutaj przełamać, wziąłbym wtedy 50% retest, czyli w okolice 32,50, stop powyżej 32,70, jakieś do 20 pipsów stop, 31,80 cel, czyli jakieś 70, a 3, 3,5 R teoretycznie byłoby możliwe. Tyle ode mnie, nie dajcie się złapać w pułapkę w dniu dzisiejszym. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, cześć.